Do PiSu. Dlaczego y, państwo jednak opuścili ławy sejmowe? No, dodajmy tam, że tam było, byli pojedyn, pojedynczy posłowie Prawa i Sprawiedliwości, ale ten obrazek no, widzieliśmy.
Bardzo prosta odpowiedź, drodzy Państwo, i to nie jest tak, jak pani poseł tutaj wspominała o braku szacunku. Brakiem szacunku jest to, że w tej debacie, w tym, tej expose właśnie zabrakło debaty. Zabrakło debaty, zabrakło wystąpień klubowych. E, to marszałek Sejmu o tym zdecydował i myślę, że koalicja rządząca. Prawda, no prawda. Czy była, były wystąpienia klubowe? Nie było tych wystąpień klubowych.
Ale było dwieście parę, dwieście, blisko trzysta pytań.
Pytania były, proszę Państwa, były pytania, ale normalnie w expose nie było wystąpień klubowych, nie było przewidzianej debaty i to był taki akt e, protestu.
Ale wystąpień klubowych nie było, to prawda, tak.
To nie jest też tak, drodzy Państwo, że nie oglądaliśmy tej debaty. Wszyscy posłowie byli w Sejmie, wszyscy posłowie w kuluarach oglądali, bo przecież mamy taką możliwość, są telewizory, oglądaliśmy to wszystko na żywo, oglądaliśmy tą debatę, e, debatę, wystąpienie, właśnie o to chodzi, że to było wystąpienie Donalda Tuska. Donald Tusk przyszedł, Donald Tusk wygłosił do gawiedzi to, co chciał powiedzieć, nie był gotowy na debatę, nie był gotowy na wystąpienia klubowe, no i potraktował ten po prostu Sejm jak, jak maszynkę do swoich wystąpień. No i jeszcze jedna uwaga, bo państwo mówicie, że posłowie nie byli na expose i posłowie biorą za to pieniądze. Proszę państwa, sprawdźcie sobie dokładnie e, głosowania Donalda Tuska. Donald Tusk jest jako poseł, ma najniższy procent głosowań i Donalda Tuska tak naprawdę w Sejmie nie ma. Donald Tusk przychodzi tylko wygłosić expose, a nie chce dyskutować z posłami.
A czemu Jarosław Kaczyński wczoraj nie głosował? Był jednym chyba z, jednym z siedmiu, siedem polityków Prawa i Sprawiedliwości nie głosowało, w tym Jarosław Kaczyński. Dlaczego?
Nie mam pojęcia, proszę zapytać pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego. To jest jego indywidualna decyzja.
Zajęty był podobno.
Myśmy, ja jako poseł byłem na głosowaniu i oczywiście głosowałem przeciwko udzieleniu wotum zaufania temu rządowi.
Ale to jest wasz obowiązek. Ja jeszcze raz to powiem. To nie jest żadna łaska, że wy państwo przychodzicie do Sejmu.
Głosowania, głosowania, pani poseł, głosowania to jest nasz obowiązek.
To proszę zrezygnować. Jeżeli nie macie, nie macie ochoty być, to mówi pan, że oglądaliście to w kuluarach, rozumiem, na telewizorach, a parę kroków dalej w, w sali sejmowej toczyła się dyskusja.
To jest nasz obowiązek, ale to proszę, niech pani zrezygnuje. A dlaczego? Ale dlaczego? Dlaczego nie było debaty? Byliśmy, droga pani poseł, wytłumaczyłem, nie było wystąpień klubowych. Pan premier, pan premier Donald Tusk
Ale były pytania.
Ponad dwieście sześćdziesiąt.
nie chciał debatować i to jest odpowiedź na pani pytanie, proszę.
Dobrze, kropka. Krzysztof, jak się mają zapowiedzi o burzeniu murów nienawiści i na razie nie dementowaniu tego, że to, to Przemysław Czarnek być może będzie szefem kancelarii prezydenta?
Drodzy Państwo, ale bardzo się cieszę, że poruszamy ten temat, bo ta kampania prezydencka była bardzo okrutna. Nawet włączył się w nią pan premier Donald Tusk, wyszedł do mediów i atakował kandydata na prezydenta, dzisiaj prezydenta elekta Karola Nawrockiego, używając jakichś spreparowanych, e, spreparowanych materiałów od niejakiego pana Murańskiego.
Ale ja pytam o, ja pytam o Karola Nawrockiego, więc...
I właśnie do tego zmierzam, panie redaktorze. I dzisiaj Kiedy prezydent elekt Karol Nawrocki odbiera zaświadczenie od P K W, wznosi się ponad to wszystko i mówi o tym, że mimo tych ataków z waszej strony i mówi o tym, że jego głównym zadaniem jest stonowanie nastrojów, szukanie porozumienia, bo to jest rola prezydenta. Ja jestem przekonany, że Karol Nawrocki będzie szukał porozumienia. I drodzy Państwo, to też nie jest tak, że my nie potrafimy ze sobą rozmawiać. Potrafimy ze sobą rozmawiać i trzeba to też ludziom tłumaczyć, że najważniejszym dobrem jest nasza wspólna ojczyzna i Polska. I o tym, i o tym mówi też pan prezydent Karol Nawrocki. I ja się zgadzam z tym, że pomimo tych wszystkich brutalnych ataków na niego, na jego rodzinę, nawet na jego, na jego córkę.
Pan mówi o atakach, a no,
Tak, mówi o atakach i on się ponad te ataki wszystkie, bo przecież każdego człowieka mogłoby to, drodzy Państwo, dotknąć. A on wychodzi, odbiera to zaświadczenie i mówi o pojednaniu, mówi o budowaniu wspólnoty. To jest naprawdę, świadczy o, o naprawdę wysokim poziomie pana prezydenta Karola Nawrockiego.
to ja bym jeszcze tutaj oczekiwał, żeby Karol Nawrocki też wytłumaczył się, bo pan mówi o atakach. Jeżeli chodzi o kwestię córki, tak, znaczy te, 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 to, co się pojawiło w mediach społecznościowych, oczywiście należy reagować na mowę nienawiści.
Czyli potępiamy. Pan redaktor potępia, tak?
Oczywiście, że każdą, ta, każda taką wypowiedź na, na, należy, należy po, potępić.
Bardzo się cieszę. Państwo, panie też potępiają, tak?
Natomiast odnośnie przeszłości Karola Nawrockiego, e, czyli kwestii na przykład czy to mieszkania kawalerki pana Jerzego, no pytanie, czy Karol Nawrocki się wytłumaczy z tego wszystkiego, co tych zarzutów, które wobec niego w kampanii padały.
Panie redaktorze, pan Karol Nawrocki, pan Karol Nawrocki, pan prezydent Karol Nawrocki, jego sztab e, tłumaczyli się, e, przedstawiali wyjaśnienia w trakcie debat i również e, w trakcie kontaktów e, z mediami.
Za chwilę będzie miał immunitet, będzie po wszystkim.
Dzisiaj, dzisiaj ważne jest to,
Panie pośle, ja byłem na tych konferencjach prasowych, naprawdę byłem na, na dwóch konferencjach prasowych i naprawdę to nie wyglądało tak, jak pan mówi.
no to ja się bardzo cieszę. Bardzo, bardzo się cieszę, że pan redaktor był, że miał taką możliwość, bo jak wiecie państwo, no nie wszyscy mają dostęp do konferencji, no ale możemy porozmawiać o Republice i o dziennikarzach Republiki, którzy są wypraszani z konferencji rządowych, tak?
Ja nie miałem możliwości, tam, tam to, to już nie będę rozmawiał, pozwoli pan, że nie będę rozmawiał o pracownikach Republiki.
A dlaczego nie będzie pan?
Od razu.